Cześć Wam. Przyszła do mnie paczuszka od Asi. Już kiedyś raz, znaczy nie raz, dostawałam, już dostawałam paczki od Asi. I znowu do mnie napisała, czy bym nie chciała. No oczywiście, żebym chciała. <laughs> Nie wiem, co tu jest. Zaraz otworzę, bo jeszcze nie otwierałam, jest za-, pozaklejana. I sprawdzimy. Sprawdzimy wspólnie. A pod koniec Wam powiem o Pysiu co i jak. Dobra, otwieram. Położę sobie paczuszkę, bo widzicie, jest porządnie zabezpieczona na kolanach. I zaraz wspólnie zobaczymy, co za skarby tu dostałam. A, L'Oreal. Zaraz lupę wez-, wezmę sobie. Wzmacniająco wygładzający tonik z L'Oreala. O, proszę bardzo. <laughs> Akurat, y, myślałam o tym, żeby sobie zrobić zapas, bo ostatni tonik otworzyłam, który miałam z zapasów, także idealnie, a z L'Oreala to ja już przez kilka lat nie miałam czegoś. Jak to pachnie? Bardzo delikatny, ładny zapach, ale czy to będzie do mnie, dla mnie dobry? Nie wiem, zobaczymy, ale cieszę się, akurat się przyda. Teraz następne rzeczy. Bo naprawdę bardzo dobrze zapakowane. Ojeny! Okej. Tutaj paletka Glam Shop. W Glam Shopie dwa cienie i chyba to będzie róż. Co tu jest napisane na tym różu? Ekocera. Czyli to będzie róż z Ekocery. Haha. Rozświetlający. Taki cukiereczek. Widzicie? Widzicie. I cienie dwa. Jeden zielony taki bardzo delikatny, tu jest, i drugi. Oj, ściereczki żadnej sobie nie przygotowałam, ale to nic. Fajnie, naprawdę. I kolejna paletka, już jedną paletkę z Glam Shopu mam. Mam od Asi właśnie tą paletkę i używam. Następne, co ja tutaj mam? O, jeszcze zapakowane. To jest z Ingrid Sunny Bronzer. Rozpakuję. Typowo na lato, tak jak nazwa otu, ale to ja takie akurat kolory lubię na lato. Także to będzie naprawdę fajnie, fajnie, bardzo mi się to podoba. O, Glam Shop. Zobaczcie te serduszka, co teraz ostatnio wyszły z Glam Shopu. Tylko otworzyć nie idzie. Zaraz, nie tym, bo krzywdę zrobię.
Nie mogę tego otworzyć. Ale jaja. Przecież to idzie paznokcie stracić. To będzie te, te z tych najnowszych teraz, te świecidełko takie. Zobaczcie. Jaki to jest numer? Ojejku, tu są takie małe litery. Ślubny beż. To jest. O tak. Tu. Yy, bardzo delikatny błysk, ale to są takie drobinki. No dzisiaj mam brokat, to nie pokażę Wam na powiece w tej chwili. Trzeba będzie przetestować. Oj, nie schowałam tego serduszka, a teraz jak ja to... Dobra, później. E, teraz tutaj mam jakieś usteczka, czyli na usta tu coś będzie. Rezibo. Ale co to jest, to nie wiem. Odkręcimy, to zobaczymy. Balsamik. Uuu, hean glitter. A, znowu spadliście. No, statyw mi się psuje, naprawdę psuje mi się. Co rusz mi opada, już któryś raz z kolei. Glitter. Ja już trzy takie glitterki mam i uwielbiam te glittery. Uwielbiam. A teraz taki ciemny. O, fiolecik. Jak on się nazywa? Wiecie, że ja uwielbiam. Magic. Diamentowy glitter z bazą. No piękny. Jest fiolet idący w stronę niebieskiego, takiego mm, chłodnego, właściwie granatu bardziej, ale przepiękny jest. Okej. Tu. Glam Shop. Mleczko do ust. Co to mleczko ma robić do ust? Extra Hydrating Lip Balm. Aha, balsam. To ma kolor? Nie, to jest bez koloru. Tutaj dałam, o. Bez koloru balsam. Jakiś gratis do czegoś. Z Glam Shopu Miss Dolcelita. Szminka do ust. Ale jaki to jest kolor? Nie wiem w tej chwili, jaki to jest kolor. Będziemy... Wenus. Nie miałam nigdy nic do ust, jeżeli chodzi o Glam Shop. Nic.
Oj, wymagający kolorek. Margoś, taki chyba pod ciebie on by był. No, wymagający. Nie mówię, że brzydki. Nie wiem. Nie, będzie dla mnie fajny. A jak nie, to jako... O, taki roztarty fajnie. O, ten kolorek jak roztarty bardziej mi się podoba. No, bardzo. Potem mam próbki doktor Jart Ceramid Cream, no czyli krem. Clinique, yy, też jakiś krem. I Ole Henriksen. To do oczu. To jest, yy, nie przeczytam Wam, ale w każdym razie tutaj jest napisane, że to jest krem do oczu. Jeszcze nigdy w życiu nie miałam żadnej próbki z Ole Henriksen. E, teraz, co to jest? I teraz powiem Wam, cała masa, oj, nie wszystkie się zmieściły, cała masa próbek. A ja uwielbiam próbki. Co prawda ostatnio no nigdzie nie chodziłam, no to tak już tak nie zużywałam, ale tych próbek mam od cholery. Z Hugo Bossa. Tutaj. Nie mam pojęcia, co to jest za próbka czego. Musiałabym bardziej studiować. Tutaj też taka. Chyba nie ma sensu, żebym Wam mówiła, co to jest. Ja sobie to później na spokojnie mm, powpisuję w internecie. Ale w każdym razie, wiecie ile tych próbek jest? Ja zaraz je policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. No, My Way to jest Giorgio Armani. <laughs> No, jedenaście próbek dostałam. Także, łohoho. Ale wiecie co? Najbardziej to chyba mnie to cieszy. I w sumie... Nie, przepraszam bardzo. Gliterek. Gliterek. Wiecie, że ja kocham gliterki, a to jest przepiękny. A już glitery z tego to uwielbiam. I właściwie wszystko. To też mnie cieszy. To jest te serduszko, które tak ciężko było mi otworzyć. Super rzeczy, naprawdę super. Bardzo dziękuję, Asiu, za paczuszkę.
A już te pachnidła, ja mam tak, że ja raczej używam tanie rzeczy, zresztą tutaj widać, no dobra, jest coś tam z Diora, coś tam jeszcze innego, ale no nie mam jakichś drogich rzeczy z reguły, ewentualnie tam jak dostanę na prezent, albo no mo-, moje ulubione to jest Hugo Boss, Miavi, no z takich droższych i Dior Joy. Te lubię, one są w podobnych nutach zapachowych. Tak to z reguły już takie raczej tańsze rzeczy używam. A tu, no, liczę się z tym, że kiedyś może być coś takiego wow i chcę. Dlatego lubię takie próbeczki. Poza tym te próbeczki to jest fajna sprawa, zabrać do torebki, a nie nosić duży flakon ze sobą. Ja takie próbeczki właśnie zużywam, jak gdzieś tam mamy mm, czy jakiś wyjazd, czy jakąś imprezę. No, teraz jakoś nic nie zużywałam, bo nigdzie nie chodzimy. Bo ja się leczę, no to siedzę w domu. No, ale no, śliczna paczuszka, świetna. Dobra, nie hałasować wam, nie hałasować. Mam taki odruch. Czekajcie, odłożę to. I teraz tak. <clears throat> Miałam wam powiedzieć o Pysiu. Pysiu, za, znaczy tak, obawiałam się tej operacji bardziej o dziwo niż poprzedniej. Okazało się, tak jak wam mówiłam, że on nawet był na tyle, no taki naćpany, ale sam chodził, tylko trzeba było go asekurować na prostej drodze. On można po, po schodach to Szadek go wnosił. I ja myślałam, że on będzie się dosyć długo kurował. No nie! Powiem wam, że on rewelacyjnie się zachowuje. On sobie bryka, on się cieszy, jest żwawszy, lepiej po schodach chodzi, wskakuje na kanapę lepiej, już tak najwidoczniej. Dobra, to był taki guzek, który no kilka miesięcy temu jeszcze go nie było. On szybko jakoś tak się pojawił i zaczął rosnąć. Najwidoczniej ten guzek mu trochę przeszkadzał w chodzeniu. Jakoś tak widzę, że teraz bardziej z gracją chodzi, wcześniej bardziej chodził pokracznie, ale ja myślałam, że to jest związane, że to pokracznie chodzi, mm, związane z tym, że on po prostu ma chory też staw, ale to od urodzenia, po prostu się tak urodził. Po prostu, po prostu, jak zwykle. Sponsor programu, nie Marzenko? No yy, i ten. A teraz jest żwawy. Pokazywałam wam shorta z tym kołnierzem. My ten kołnierz mu nałożyliśmy wieczorem, no bo tam próbował, no go swędziała ranka. On w pewnym momencie, jak założyliśmy mu ten kołnierz, on nie mógł się odnaleźć. Orientacja tak jakby mu się zepsuła. No, błędnik oszalał. O ściany. O coś innego. Nie mógł trafić na swoje posłanie. Jak widzieliście, zobaczył siebie w odbiciu, to zaczął szczekać. No, cyrki. Nie dało rady. On nie mógł się uspokoić, nie mógł sobie znaleźć miejsca, nie mógł się położyć na swoim, bo mu to nie pasowało. W końcu się wkurzyłam, wzięłam swoją starą koszulkę, która była dla mnie dużo, dużo za duża.
Obcięłam rękawy, nałożyłam, to mu się pod brzuchem majtało. Bo była, nie, nie zawiązywałam tam, bo wcześniej jak miał tu przy karku, to ja też mu zakładam koszulkę swoją, też starą, poszło do wywalenia. I zawiązałam taki supeł u, u góry, żeby po prostu, no to, to było wtedy akurat tak jesienią, deszcze padały i tak dalej. Oj, kichać mi się chce, przerwa. Okej, dobra. No to wróciłam. Oj, straszną kichawkę dzisiaj mam, żeby to się nie skończyło czymś więcej, ale raczej nie, raczej nie, jakoś tak omijamy to. Ale wracając do tematu. No i zawiązałam mu, znaczy zawiązywałam mu wcześniej tam na górze, na grzbiecie. Tym razem nie, majtało mu się, więc nawet jak się położył, czy na kanapie, czy na swoim posłaniu, to miał ciężko, żeby się przez tą, tą dzianinę, ten materiał dostać do tego, zanim to zrobił, to my już zdążyliśmy to zauważyć. I przez pierwsze dni ja właściwie nie tyle nie wychodziłam z domu, co cały czas spędzałam z nim. Czy w domu, czy na spacerach, z nim byłam. Więc cały czas był pod moją kontrolą. Jak spał, to spał też z nami. Więc, a ja mam wtedy, ja mam z nim, jak on jest chory, to samo jak z moją córcią, jak była chora. Ona jak była chora, to ja miałam bardzo czujny sen. Jak był brat był mały i chory, to też to miałam. No bo mam brata, który jest trzynaście lat ode mnie młodszy, także ja już taka, taki podrostek byłam, jak on się pojawił, więc wtedy miałam takie wyczulenie, jak on chory, co kasznął, kichnął, to ja już od razu się przebudzałam. Z moją córcią miałam to samo, jeszcze bardziej. I teraz mam to z Pikslem. Znaczy z każdym zwierzakiem, jak chorował, to tak miałam. Bo ja zwierzaki traktuję jak małe dzieci, no bo to są małe dzieci, tylko po prostu futrzaste. Takie ja mam zdanie na temat zwierzaków. Zresztą wiecie, że ja jestem zwierzolub. Także no, to, to dla mnie to, to nie jest nic dziwnego, że akurat ja tak reaguję. Zresztą może Radek tak nie. Też jest zwierzolub, ale on ma mocny sen. Jak śpi, to śpi jak skała. Jak on nie może zasnąć, znaczy się, że coś jest naprawdę na rzeczy, że nie, nie może zasnąć. Ja to mam z reguły problemy z zasypianiem, no ale tak nie miałam o tym mówić. Może o tym powiem kiedyś indziej. W każdym razie już jest z nim super. Teraz jeszcze czekamy półtora tygodnia, gdzieś mniej więcej i pójdziemy na zdjęcie szwów, ale wszystkie wyniki, wszystko jak poszło, jak on się zachowuje. No teraz jeszcze jest na antybiotykach, ale to już końcówka. No dzisiaj ostatni dzień, jeszcze jedna tabletka tylko i koniec antybiotyków. Byliśmy na kontroli, było wszystko cacy, pięknie, ładnie. Um, uważamy, nic tam nie ma podartego, znaczy ten zdartego tego, tego szwa, gadam chaotycznie. Ale co to za nowość? Żadna nowość. No, dobra. W każdym razie, reasumując, Pysio czuje się rewelacyjnie. Zdjęcie szwów i jest ok z nim. No, teraz czekamy do kwietnia, z kolei leczymy mnie. Tak.
Ale i tak powiem Wam, zresztą widzicie i nawet mi piszecie w komentarzach, że już tak wróciłam, że pełna energii jestem, że, że to w końcu znowu ja. Tak jest. Kondycja tylko jest jeszcze taka, no kiepskawa. Bywają takie ataki bólu jakieś tam, że się kiepsko czuję, że mam ucisk czy coś w tym stylu, ale to jest takie, znaczy jest problem z tym, że ja po prostu nie wiem, kiedy to nastąpi. To może tak i już jest, że mam ten ból, a nie tak, że takie, że o, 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 o i a spodziewam się, że będzie. No nie, tutaj tak nie mam, tylko jest po prostu ciach i boli. No więc raczej nie ryzykuję, na żadne imprezy nie chodzę, nie wybieramy się gdzieś dalej i, i tak dalej. No bo najpierw muszę siebie podkurować, ale już powolutku jest ok. Nawet były propozycje właśnie imprez, żeby pójść, no ale to się wiąże z alkoholem, siedzeniem długo, a to nie dla mnie. Ja zbyt długo siedzieć nie mogę. Ja muszę sobie wstać, pochodzić, później znowu sobie siądę. No nie mogę. Nie mogę zbyt długo, a już o alkoholu to mowy nie ma. To znaczy z reguły zawsze piszą, żeby nie żadnych używek i tak dalej, i tak dalej, ale ja po prostu w głowie z tyłu mam, więc ja bym sobie nawet drinka nie pozwoliła, żeby sobie jednego wypić. Nie i tyle. Ja to tak już taka, taka mam. Tak, tak, tak już u mnie jest. Dobra, ale nie o tym miałam gadać, tylko pokazać Wam paczuszkę i wspomnieć na temat Pyśka, a ja zaczynam gadać o sobie, nie? No, klasyka, klasyka. Ciekawe, jakbym tak jeszcze posiedziała, ile bym jeszcze tematów zahaczyła. No, słyszałam kiedyś opinię, a powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Słyszałam opinię o kimś, że jeny, jak Ty tak dasz radę, żeby tak siąść i nawijać, nawijać, nawijać i nawijać i tobie się tematy nie kończą, nie masz takiej pauzy. No tak, nie mam, ale to teraz. Żebyście widzieli mnie na początku, ile to cięć było, ile to było powtórek. Teraz to ja się już nie przejmuję. Przejęzyczę się? Trudno. Coś innego, coś tam mi nie wyjdzie? Trudno. No, nie jestem youtuberką, która na tym zarabia, to jest moje hobby, więc pokazuję siebie taką, jaką jestem, a to, że trajkoczę, to jest kwestia wprawy. Na początku tej wprawy nie było, było zacinanie, była, była taka trema, spina, a teraz siadam i gadam, po prostu, tak jakbym gadała, a właściwie nawet <clears throat> to jest prawda, bo część z Was, yy, gadam z Wami na G G, część z Was kojarzę po komentarzach, yy, po nikach, gadamy sobie, rozmawiamy, więc częściowo to prawda, ja siadam i gadam do koleżanek, do kolegów. No koledzy w komentarzach się nie udzielają, no może są skrępowani, nie wnikam, każdy Rozumiem, rozumiem, że mogą się czuć skrępowani, ale rozmawiamy sobie, tam napomykamy coś tam, yy, parę zdań chociaż się wymieni co jakiś czas. No ale w każdym razie, no ja się tak czuję. Przez to, że coraz więcej z Was kojarzę po nikach, po tym jak do mnie piszecie, yy, tak jakbym mówiła do koleżanek i kolegów. No bo właściwie tak mówię. Mówię. Część z Was to moi koledzy, koleżanki, yy, bliżsi, dalsi, ale tak, jesteście. Więc czego mam się spinać? Mój kanalik jest malutki, to nie pójdzie nie wiadomo jak daleko w świat. <laughs> A nawet jakby poszło, to nie sądzę, żebym robiła coś, co jest na tyle... No nie, ja w jakiś sposób się ośmieszam? Nie. A są idioci, którzy... Znaczy idioci. Chodzi o mnie te, o te kanały, gdzie tam robią takie rzeczy bekowe i tak dalej, które dla mnie osobiście by były krępujące. Ja bym sobie nie pozwoliła na taki żart, taką żenadę wręcz, yy, względem swojej własnej osoby, byle tylko coś zarobić. Bo oni to robią tak celowo. No nie, ja bym sobie na to nie mogła pozwolić jakoś tak psychicznie. Mogę żartować z siebie i dużo z siebie żartuję. Mam dystans do siebie i też. Tak uważam w każdym razie. Ale jest pewna granica, gdzie tego bym nie dała rady zrobić, choćby nie wiadomo, jakie pieniądze bym miała z tego mieć. No nie. Trzeba mieć własną godność. To znaczy, ja tak odczuwam. Nie przeszkadza mi to, że oni robią takie rzeczy. Trafiam czasami przypadkiem, coś tam obejrzę, ale ogólnie nie subskrybuję, nie komentuję takich osób. No nie. Nie i tyle. Co innego jakaś śmieszna scena, od po prostu jakaś tam parodyjka czegoś, jakaś sytuacyjna, czy jakieś żarty z żonki, czy tam mąż coś tam też dostanie. To jest co innego. To są takie fajne, nieszkodzące żarty, ale czasami to wychodzi poza takie granice przyzwoitości i dobrego smaku. No nie, to, to mi się nie podoba. A ludzie coraz częściej takie rzeczy biorą. Bo, bo wiecie co, taka, takie, nie wszyscy, ale jest spora, spore grono osób, które takie rzeczy lubią oglądać. Czemu? Nie wiem. Ja wiem, że to jest odmurzające i być może kusi miniaturą czy czymś, czy czymś takim, ale to nie dla mnie. Dobra, kończę, kończę, naprawdę. Tu trzeba pogarniać, poczytać, co to zapachy, wypróbować i to nie na raz, no bo wiecie, jak to jest z nosem. Dobra, naprawdę, kończ, kończ kobieto. Dobra. A, i, i to idzie w sobotę, tak jak ten filmik będzie szedł w sobotę, tak, w sobotę.
Dobra. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go oglądaliście do końca. I bardzo proszę, dajcie słupka, mhm. Jakiś komentarz czy lajka. Komentarz to może być buźka, kropeczka, co chcecie. <laughs> Pa, pa. A jeszcze jedna rzecz, wiecie co? Teraz tak wzięłam tą, tą, ta pomadka. Ona do tej pory, a tyle przecież gadałam, ona do tej pory, ta, ta z Glam Shopu, o ta, do tej pory nie zastygła. Trochę to jest dziwne. Cały czas się rozmazuje. Nie wiem, ja się nie znam, akurat nie oglądałam e, żadnych e, filmików na temat tej pomadki, ale ona nie jest zastygająca. Co powiem Wam, że mnie bardzo cieszy, bo zastygające pomadki bardzo często przesuszają mi usta. I czy ja mam w ogóle licząc Maybelline? W tej chwili mam tylko z Maybelline zastygającą i jedną z Golden Rose ze względu na kolor, bo uwielbiam ten kolor. Taki kolor lubię na ustach. No, a tak to nie mam żadnych zastygających pomadek. Wszystkie już mi się pokończyły albo, znaczy nie, pokończyły nie, zepsuły, wyrzuciłam i tak dalej. I nie zamierzam żadnych zastygających kupić, więc bardzo się cieszę, że ta nie jest zastygająca. Bardzo się cieszę. No, ale bardzo dziwny kolorek. Okej, dobra. Na razie.